Artlist kropka I O.
Subuj. A więc zacznijmy od karty graficznej, którą jest Radeon R X pięć tysięcy siedemset X T od Gigabyte'a. Następnie procesor Ryzen trzy tysiące pięćset X. Wybrałem go z uwagi na cenę, która jest niższa od wersji trzy tysiące sześćset. Teraz pora na RAM. Aorus R G B szesnaście giga trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy megaherce. Płytą główną stał się Gigabyte A pięćset dwadzieścia Aorus za trzysta pięćdziesiąt złotych, a rolę dysku pełni M S I Spatium M siedemset trzydzieści jeden o pojemności pięćset gigabajtów za sto czterdzieści złotych. Zasilacz, chłodzenie i obudowa pochodzą z rodziny Endorfy, a jest to Spartan pięć A R G B, Vero L pięć pięćset watów i Ventum dwieście. Razem kosztowały mnie pięćset czterdzieści złotych. Spider-Man Miles Morales na ustawieniach wysokich oferuje stabilne osiemdziesiąt osiem klatek na sekundę. Horizon Zero Dawn będzie działał w średniej ilości klatek dziewięćdziesięciu sześciu przy najwyższych ustawieniach. Fortnite na ustawieniach epickich zadziała w jakości około siedemdziesięciu klatek na sekundę. Counter-Strike dwa na ustawieniach najniższych będzie świetnie działał na esportowym monitorze z odświeżaniem stu czterdziestu czterech klatek.